Mimo przegranej wasza drużyna troszeczkę, jak widzieć, zrobiła psikusa nowodworskim siatkarkom, ponieważ sprawiliście to, że grało się spotkanie o jeden set dłużej, a kto by powiedział, że przypadkiem by było nie 2-2, gdybyście, jak widzicie, zachowali tą formę z tego trzeciego seta. Trenerze, czy tak miało być, czy jednak coś zabrakło, co jak widzieć, czego jak widzieć pan żałuje?
Nam jest szkoda, że nie doprowadziliśmy do tiebreaka i szkoda, myślę, pierwszego seta, gdzie mieliśmy swoje szanse i zrobiliśmy zwyczajnie zbyt dużo błędów, w szczególności w zagrywce. Bo przy 7 naszych błędach w zagrywce tutaj Nowy Dwór tych punktów oddał 3. I uważam, że serwis w tym pierwszym secie przeważył na korzyść gospodyń. Szkoda, że nie doprowadzamy do tiebreaka, bo w tym trzecim secie zaczęliśmy naprawdę dobrze grać, konsekwentnie. Nawet po dobrych zdobytych punktach z drugiej strony my potrafiliśmy zrobić od razu side-out, zagrać dobrą akcję i przejść do swojej gry. A w czwartym secie też prowadziliśmy równorzędną walkę. No, stanęliśmy na końcu w jednym ustawieniu, gdzie nie mieliśmy recepty na to i nie mieliśmy jak się odratować w tym pierwszym ustawieniu i tutaj nas przeciwnik złamał w tej końcówce i no szkoda, że nie doprowadzamy do tiebreaka, bo jesteśmy tacy troszeczkę, ja jestem troszkę taki rozdarty, bo z jednej strony przegrywamy spotkanie, przegrywamy 3-1, nie wywozimy stąd żadnych punktów, nie doprowadzamy do tiebreaka, a z drugiej strony nasza gra i tutaj to, jak się prezentowaliśmy, w szczególności trzeci, czwarty set i gdzieś tam część drugiego, momenty w pierwszym, to zasługuje na pochwałę, bo trzeci set to naprawdę dobra gra. Tutaj wiemy, że tutaj gospodarz to też jest zgrany zespół z dużym doświadczeniem. No to doświadczenie z tamtego sezonu, gdzie tutaj dziewczyny się dobrze rozumieją na boisku, to na pewno tutaj mocno procentuje. I potrafiliśmy grać w wielu momentach i przez spory okres czasu równorzędnie. Tutaj prowadzić równorzędną walkę z Nowym Dworem, także to zasługuje na pochwałę. Zaraz przejdziemy do porządku, do kolejnej rzeczy, zaraz się będziemy skupiać na kolejnym przeciwniku.